Cześć kochani, pokażę Wam dzisiaj mój własnoręcznie zrobiony domek dla LPS. Dobrze, tu mamy łóżko i jeszcze podłoga jest taka pomarańczowa, wykleiłam ją kolorowym papierem. Tutaj jest ściana, na tym jest takie serduszko przyklejone, materiałowe. Tu jest ściana w serduszka, tu też jest takie serduszko, tylko że już różowe. A tu jest w kropki. Tu jest taka kanapa, ona jest zrobiona z kartonika albo takiego mocnego papieru. Tu jest szafka dla LPS. Tutaj ona ma różne rzeczy, takie dodatki. Tu jest biurko z serduszkami też tymi, tylko że już mniejszymi. Tu jest tablet, laptop i telefon. Tu jest torebka. Tu jest łóżko z bąbelkami i kołderką. Ona je zrobiłam też z takiego kartonu. Jeszcze raz możecie sobie zobaczyć. Naprawdę ten domek nie był taki za dużo do zrobienia, ale mi się bardzo on podoba. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam do następnych filmów.